Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Rozpoczynamy vlogmas dzień szósty. Ja się dzisiaj z Wami witam dość późno, bo jest za dziesięć pierwsza, więc <laughs> tak troszeczkę dłużej poleżałam w łóżku. Wprawdzie bardzo późno poszłam spać, bo gdzieś około godziny trzeciej piętnaście. Adam późno wrócił z pracy, a dawno się nie widzieliśmy, więc siedzieliśmy, gadaliśmy. Ja jednocześnie też jeszcze montowałam dla Was materiał. No i tak mi zeszło, że naprawdę późno poszłam spać, także jak dzisiaj o dziewiątej zadzwonił budzik, to stwierdziłam, o nie, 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 nie. <laughs> Ja jeszcze leżę w łóżku. No, w końcu mam wolne, więc chcę wykorzystać to wolne na maksa. A z Adamem mamy też dzisiaj kilka planów. On poszedł się teraz myć. Chcemy jechać do sklepu, ponieważ Adam coś mówił, że chce sobie kupić buty zimowe. Ja chciałam jechać do Ikea. Może pojedziemy do Fashion House, bo tam też widziałam, że będą jakieś promocje, to znaczy tam są zawsze promocje, ale może jakieś promocje na buty też będą, więc taki dzień ogarniający, zakupowy, więc myślę, że będzie więcej przebitek niż mówienia, ale ja wiecie, jedno niekiedy mówię, a drugie robię. <laughs> W każdym razie moja mama już do mnie napisała chyba z dwa albo trzy razy, czy otwierałam kalendarz adwentowy i dodała, że ma nadzieję, że będzie mi się podobał. Więc y, tak, myślę, że to jest odpowiedni moment, żeby wziąć i y, otworzyć kalendarz adwentowy. Y, z czwartej strony już tutaj widzę opakowanie i niestety przeczytałam karteczkę. Właśnie teraz jak podnosiłam, mój wzrok padł na napis tutaj, więc już wiem, już wiem, co tam jest w środku. A od mojej mamy wiem, że to jest ten prezent, ponieważ jak dawała mi kalendarz adwentowy, to mówiła: Agnieszka, tutaj jest dla Ciebie Mikołaj. I ja też Wam chciałam życzyć wszystkiego najlepszego, nie wiem, wesołych Mikołajek, tak powinno się składać życzenia na Mikołaja? <laughs> Szczęśliwych Mikołajek, wiecie, jakby, nie wiem, no chyba tak. <laughs> Jestem ciekawa, co tam, jak tam u Was obchodzi się ten dzień. W każdym razie otwieram najpierw prezent od mojej mamy, ale tutaj jest to przyklejone taśmą, mamo. Dobra. Myślałam, że muszę wstać po y, nożyczki. O. <laughs> O mamo! <laughs> Już Wam pokazuję. W każdym razie najpierw pokażę Wam Mikołajka, który tutaj jest. <laughs> Jaki jest słodki. To jest Kit Kat. Oh my god, ale będzie dobry. Y, I drugi prezent, który znalazłam w środku, to są perfumy Calvin Klein. Ja kiedyś je wąchałam i strasznie mi się podobały, dlatego teraz jak byliśmy z moją mamą w Rossmannie, to mama powiedziała, A, ty masz jakiś taki ulubiony zapach? A ja mówię, no tak, Burberry. E, powiedziałam, no Burberry, tak, <laughs> dobrze powiedziałam, wiecie, tylko z takim akcentem, ja się jakoś tak dziwnie poczułam. E, w każdym razie mówię, że tak, ale ogólnie jeżeli jakiś zapach mi pasuje, to, to go używam. Otworzymy. Mamo, ty jesteś niemożliwa. Przysięgam. Jak to się otwiera? Jejku, nie pamiętam, jak to się otwiera. Bo ja... Ło, jaka tuba. Nie wiem, czemu chcę to powąchać, skoro to dopiero jest teraz otwarte. Ale okej. Mmm, ładny. Tak, tak jak pamiętam. Ja wprawdzie tego zapachu nigdy nie miałam, ale kiedyś gdzieś w jakimś sklepie byłam i go wąchałam i bardzo mi się podobał. Bo jest taki delikatny, ale ma taką nutkę. Bardzo mi się podoba, dziękuję. <laughs> Dzięki, mamo. Ale czemu taki drogi prezent? Ty jesteś normalnie niereformowalna. <laughs> Dziękuję. Zaraz do ciebie napiszę, ale wiem, że tak czy siak będziesz tego vloga jutro oglądała. No a tutaj przeczytałam już, więc też Wam mogę przeczytać. Jest i on, nasz tegoroczny kubek z zaczytanym domem. To wyjątkowy kubek dla wszystkich, którzy uwielbiają świąteczny nastrój. Niech będzie idealnym towarzyszem bożonarodzeniowych spotkań z książką i nie tylko. Kubek nadaje się do mycia w zmywarce. To jest bardzo istotna informacja. <laughs> Nie wiem, czy Wam kiedyś mówiłam, ale jak się wyprowadzałam od mojej mamy e, i właśnie tutaj urządzaliśmy z Adamem e, mieszkanie, to ja powiedziałam, obojętne co będzie, musi być zmywarka. <laughs> Naprawdę, ja kocham zmywarkę. <laughs> A, już widzę. Tutaj pociągnąć i tu otworzyć. Wow, a ja widziałam ten kubek. Ja go widziałam yy, na Instagramie. Ale piękny, zobaczcie. Tam, tam. Zobaczcie. On ma taki kształt, że tutaj się zwęża, a tutaj ma taki spodeczek. W każdym razie bardzo ładnie się prezentuje. Zaczytany dom. <laughs> Błagam, nie komentujcie tego. <laughs> Czy ja teraz chciałam sprawdzić, jakbym się kupił. <laughs> Dobrze, że Adam się myje i tego nie widział. Na pewno na mnie spojrzał i zrobił tak. What the heck, Agnieszka? <laughs> Ojejku, ale piękne prezenty. Ja dziękuję. Super. A! <laughs> Dobrze się ten poniedziałek zaczyna i w ogóle jest mi tak jakoś, nie wiem, głupio, <laughs> bo te prezenty są takie super, a ja e, zawsze jakoś tak się czuję trochę skrępowana, <laughs> bo ja nie wiem, jak mam zareagować. Znaczy wiecie, wiem, znaczy tak, ja nie umiem udawać reakcji, więc moje reakcje zawsze są wypisane na mojej twarzy. I po prostu teraz aż mi się ciepło zrobiło, bo to wszystko jest takie piękne i ja oczywiście w głowie mam mnóstwo pytań, czy na pewno, dlaczego ja, <laughs> dlaczego ja. No w każdym razie wiecie, to, to jest po prostu za dużo, tak mi się <laughs> wydaje. O, Dobrze? Dobrze? Okej. <laughs> Nie płaczemy, nie płaczemy. E, dobra, kochani, także jeżeli chodzi o kalendarze adwentowe, to to wszystko. Ja myślę, że teraz najwyższa pora się przebrać, bo wyszłam w tym dresie z sypialni i mówię do Adama, zobacz, mam na sobie ten nowy dres i mam nawet świąteczne skarpetki w renifery tutaj. E, bo ja mówię, są Mikołajki, więc żeby to tak do siebie pasowało, a Adam, o, jaka słodka piżamka, a ja, to nie jest piżamka, to jest dres. <laughs> On, a, jedziesz w nim na zakupy, a ja tak, no nie. <laughs> Znaczy nie miałam w planach jechać w tym dresie na zakupy, chociaż po mnie wszystkiego można się spodziewać. Ale tak, zaraz się przebiorę i jeszcze zanim pojedziemy na zakupy, to wstąpię do Askana, żeby wyjść z nim na spacer. No, to tyle, jeżeli chodzi o sam początek. <laughs> Właściwie nie mam jakichś takich głębszych przemyśleń. Schowię tę torebeczkę od mamy, bo jest przepiękna. Z tym Mikołajkiem. Coś Wam jeszcze chciałam powiedzieć chyba. A, już wiem, dałam Adamowi chleb bananowy właśnie z tymi powidłami, z tym kremem czekoladowym. Wczoraj w nocy, kiedy dzieliłam się z Wami swoimi spostrzeżeniami na temat tego kremu czekoladowego, ja nie pamiętałam, jak powinnam to nazwać. Widać było, że już jestem zmęczona i że już uciekają mi słowa i powiedziałam smarowidło. I hmm, musicie mi wybaczyć. W każdym razie ten krem czekoladowy z tym chlebem to jest sztos, bo ta czekolada jest, tak jak Wam mówiłam, taka wytrawna, ona nie jest gorzka, ale ona ma taki właśnie bardzo głęboki smak, a ten chleb jest słodki z tymi orzechami. Miodzio. Dobra, kochani, także yy, to tak na samym początku, <laughs> jak zawsze się rozgadałam. Także piszcie w komentarzach, czy obchodzicie Mikołajki, czy dajecie prezenty, a może dostajecie też prezenty. E, możecie pisać w komentarzach. No i jeszcze raz wszystkiego najlepszego z okazji e, Mikołajek. Ja się z Wami oczywiście nie żegnam, tylko tak Wam macham <laughs> z okazji tych życzeń. E, a teraz idę się e, ubierać, bo słyszę, że Adam już kończy się myć. I jadę na zakupy! I te czerwone skapy <laughs> świąteczne. Idziemy na zakupy. E, czy my nie powinniśmy zmierzyć tego, czy nawet nam się zmieścił w sypialni regał? Czy, czy dzisiaj się na tym nie skupiamy?
Hmm. Nie. A do Ikei też idziemy?
Właśnie nie wiem, jak myślisz?
Dobra, to pojedziemy jak coś.
Chciałam powiedzieć, że przyjechałam tutaj do Askana, żeby z nim wyjść, a on jest taki zaspany, on nie wie, co się dzieje kompletnie. Tak? Idziemy na spacer? Askan jeszcze w śpiulkolocie. No, Askan to tak średnio zachwycony jest tym spacerem w śniegu. Tak idzie, ale jakby mu się nie chciało. <laughs> Askan, no chodź. No chodź, myszko, chodź. No, no. <laughs> Co sobie wybrałeś? Bałwanek. <laughs> Adam szczęśliwy. Ogólnie wzięliśmy wózek na ogromne zakupy. Póki co mamy to.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Się śmieję we vlogmasach, że jestem fanką Pepsi dzięki tobie. Jej! Możecie widzieć, mam dalej świąteczne skarpety, ale przebrałam sobie dres, bo bałam się, że jak będę ubierała z Adamem choinkę, to mogę sobie tamten dres zniszczyć. Więc tak, mamy już choinę. <laughs> Zaraz będziemy ją tutaj składali. Wzięłam też już rzeczy z komórki, lampki, świecidełka i, i dzisiaj tutaj są chusteczki. Dokupiłam jeszcze takie bombki. Czyste, ale bardzo podobne do tych, co mamy, bo z tego, co kojarzę, chyba jedna bombka rok temu mi się zbiła, dwa lata temu też jedna, więc to by tak mi uzupełniło, ale teraz sobie uświadomiłam, że tutaj mam takie ładne wstążki, <laughs> a tutaj nie mam i będę musiała coś wymyślić, no ale już trudno. W każdym razie tak, pudła wyciągnięte, choinka wyciągnięta i zaraz będzie już tak bardziej świątecznie w mieszkaniu. Ja może za ten czas, kiedy Adam tam poszedł zanieść ten karton, to może powieszę lampki, Albo, o, wiem, nie lampki. Postawię wywar <laughs> na jutrzejszy obiad, bo jutro będzie zupa. Dobrze, postawiłam y, wywar i jajka, bo będę robiła pastę jajeczną, a teraz idziemy ubierać choinkę. Która będzie stała tu. <laughs> To Pepsi za mną. Ej, słuchajcie, mam ochotę na tego Mikołajka od mojej mamy. I skoro jest dzisiaj Mikołaj, to chyba mogę go otworzyć. On w sumie ładnie wygląda jako ozdoba, ale mam ochotę. Mm. On jest z ciasteczkami. Wow. Wow. Ale pycha. Mm. Słuchajcie, tak pomyślałam, bo jutro jestem w pracy dłużej, bo do dziewiętnastej, dwudziestej i mogę mieć problem z ilością materiału. Yy, wiecie, bo rano wyjeżdżam, cały dzień jestem w pracy, późno wracam. I stwierdziłam, że nie nagrałam Wam T B R-u. Mam dość fajny pomysł na T B R, więc może jutro nagram taki T B R i Wam udostępnię po prostu w formie vlogmasa. Oczywiście vlogmas będzie, ale wiecie, żeby coś tam było jeszcze w tym filmie. Pycha. Mhm. Jak Adam zaraz wróci, to mu też dam. Idę powiesić jeszcze lampki na oknie w sypialni. I zaraz poczekamy na królową dzisiejszego vlogmasa, czyli na choinkę. <laughs>
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
Czy mi pomożesz? <laughs> Adam tutaj stoi się patrzy.
Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy Pudding and a cup of good cheer. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a happy new year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Nie patrzcie na godzinę, wiem, że powinnam iść już spać, ale montowałam dla Was vlogmasa. <laughs> I wiecie, co sobie uświadomiłam? Że dzisiaj moja mama nie wysłała mi żadnych zwierzątek. Tak. Więc oglądamy te, których wczoraj nie zdążyliśmy. I mamy tutaj krówkę. Jo, zwierzątka są takie słodkie, prawda? Damy lajka. <laughs> I piesek, oh my god. Kocham pieski. No, zresztą kocham wszystkie zwierzątka. Dobra, lecimy tutaj jeszcze. To jest kot, który nie chce wyjść na śnieg. <laughs> To był dzisiaj Askan. Totalnie. Askan też dzisiaj nie chciał chodzić. I jeszcze sobie to zobaczymy. Piesek. O Jezu, jakieś piłkoloty, zobaczcie. O ja, zazdroszczę. <laughs> Pewnie będę o tym jutro marzyła, jak będę w pracy do dziewiętnastej. No, także to wszystko. Dobrze, w tle Adam ogląda serial, ale ja się chciałam z wami pożegnać, bo skończyłam właśnie montować tego vlogmasa i uświadomiłam sobie, że mówiłam wam na samym początku, że pojedziemy dzisiaj po jakieś meble do Ikea, że pojedziemy po buty do Fashion House, a tak <laughs> naprawdę pojechaliśmy tylko do Decathlonu, butów nie było. Zrobiliśmy jakieś takie zakupy, wróciliśmy i właściwie to tyle, ale był też spory ruch na ulicach i stwierdziliśmy, że nie chce nam się w to pchać, a jeszcze jest czas, więc odpuściliśmy. Dobra, bo ja tutaj właściwie przyszłam, bo to jest fajne światło, ale nie będę już przeszkadzała, a jest też dość późno, więc idę się myć i odezwę się do Was jutro. Dzisiaj był bardziej taki film, w którym no, było więcej przebitek niż mówienia, tak jak Wam mówiłam. Jutro postaram się też coś nagrać książkowego, bo myślę, że jutro jak wrócę, to będę się na tym bardziej skupiała.
No ale tak to, jak Wam mówiłam też, jutro będę prawdopodobnie cały dzień w pracy. <laughs> Dobra, bo tutaj się dzieją jakieś rzeczy i są przekleństwa. <laughs> Właśnie, zapomniałam Ci jeszcze się zapytać.
Mm.
Smakowała Ci pasta jajeczna?
Mhm.
Ona mi smakowała. A, mam brudny podgląd. <laughs> Myślałam, że jestem brudna na wrodzie. <laughs> Dobra, bo się zapatrzałam. Także ja jeszcze raz dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas. Trzymajcie się ciepło i mam nadzieję do zobaczenia jutro. Pa, pa! Adaś, pożegnaj się.
A.